Siemanko, siemanko, z tej strony No-Life Online, jak zawsze. Dzisiaj sobie pojedziemy właściwie nie wiem gdzie, aczkolwiek będzie to taki odcinek, jak to się mówi, bez gadania. A więc odpalam najpierw radyjko. No i się zaraz wszystko zacznie. P L, P L, P L, P L. Dobra, mamy tylko, który znowu będzie działać. Mam nadzieję, że zrobię patcha, który to naprawi, bo <clears throat> się przywiązałem do tego mojego radia. A bez niego jest lekka pizda. Cóż, no nie chciałbym jechać w to same miejsce. Nie no, jest sam Olsztyn i w tej samej miejscowości mi się wydaje, że to sensu nie ma, przecież już tu byliśmy. Yy, sorry, że tak powiem, bo nie wiem, co przed chwilą mówiłem, bo mam na guzik, jak widzicie, jak ostatnio to było z muzyczką. Cóż, jak widzieliście, mam tylko trasę w tym samym mieście, a reszta to sam Olsztyn, a nie chciałbym cały czas robić tego samego. Cóż, a więc się przetruchtamy szybką podróżą tutaj do yy, Szczecina może. To jest właśnie plus taki posiadania garażu. Co prawda wolałbym zwiedzać bardziej D L C niż jechać za miasto, ale niech już będzie.
Zdrowych, radosnych świąt życzy sponsor programu, producent suplementu diety Zdrowital. Zdrowital to więcej niż prezent.
Za siedemnaście minut szesnasta obiecałem, to biorę się rach, ciach, ciach do rozdawania prezentów.
Cóż, to może śmigniemy do Berlina.
Świetny Mikołaj podróżuje po całej Polsce, ale tutaj ma swojego pomocnika. Dzwonię. Proszę odebrać połączenie, bo to może być znakomity prezent dla kogoś z was. Mamy tutaj ho, ho, ho. Między innymi wielką gotówkę na święta, sto tysięcy złotych. Jest samochód Volkswagen Up. Są też rodzinne ferie we włoskich Alpach dla trzech osób, ale proszę odebrać połączenie, bo nie mogę długo czekać. Kto tam nie odbiera teraz telefonu? Zielona słuchawka. Jeszcze jeden sygnał, jeszcze dwa sygnały i teraz jeszcze jeden. Halo, halo, dzień dobry.
Tak, słucham.
No, ty to masz nerwy. Kto tam po drugiej stronie telefonu?
Kurde, nic nie widziałem w tym
Damaris?
prawym e,
No, słucham.
Takie imię zostało wylosowane.
szybie i przez to tak wyszło to jak wyszło.
Damaris, no, wzięłaś mnie trochę na przetrzymanie. Jesteś w wielkim finałowym, prezentowym finale R M F F M i teraz możesz wygrać jeden z siedmiu znakomitych prezentów. Między innymi sto tysięcy złotych.
No niesamowite.
No tak, no taki jest świetny Mikołaj R M F F M. Niesamowite, ale jednak i on jest naprawdę. Mam tutaj tak, między innymi sto tysięcy złotych, w jednym z prezentów gotówka, pięć tysięcy złotych, dwadzieścia tysięcy złotych, samochód Volkswagen Up i teraz wybieraj numer prezentu od jeden do siedem.
A ja tak w międzyczasie ci wrę- wręczam suplement diety Zdrowital dla ciebie. To już prezencik taki masz.
No, serdecznie.
A teraz czekam na ten numer prezentu.
<clears throat> A pod którym numerkiem jest jakaś fajna nagroda?
Od jeden do siedmiu. A, tego to ja nie wiem. Tego to ja nie wiem. To wie tylko świetny Mikołaj.
Dobrze, to wybierzemy piątkę.
Ale trzymam kciuki. Piąteczka. Dobrze, sięgamy pod piąteczkę i mam nadzieję, że to będzie prezent na piątkę z plusem. Gdzie ta piątka jest? Proszę mi tu podać. Ach, to Mikołaj świetny schował tą piątkę. No, jest.
Kurde, już wszędzie święta, święta.
Mam. Dobrze. Emocje rosną, otwieram, otwieram ten prezent, ale szeleści, długo otwieram, mam nadzieję, że to będzie...
W sumie to dzisiaj też ubierałem między innymi ja sklep, gdzie mam praktyki.
A, no i jest, już wiem, to pięć tysięcy złotych na święta, brawa!
Ojej, dziękuję bardzo.
<laughs>
<laughs>
Proszę uprzejmie, no i...
To na pewno nie jest jakiś żart?
Nie, to nie jest żart. Tutaj pomocnik świetnego Mikołaja R M F F M i ty naprawdę wygrałaś w R M F F M pięć tysięcy złotych na święta.
Coś mi nie poszło.
Pozdrawiam cię serdecznie.
Dziękuję serdecznie.
Wspaniałego popołudnia.
Cóż, ostatni filmik liczyłem, że przejdzie szybko, a tymczasem okazało się, że był prawie chyba naj...
No, z taką gotówką, jak się ma w kieszeni pięć tysięcy. Proszę Państwa, sześć prezentów świetnego Mikołaja zostało jeszcze u nas, między innymi sto tysięcy złotych, wielka gotówka, samochód Volkswagen Up. I to już jutro, już jutro te prezenty powędrują do kogoś z was, a wy już możecie przysłać swoje imię pod numer siedem dwa pięć dwa.
Cóż, nadal się zastanawiam, jak samochód wybrać na Gdańsk.
Zdrowych, radosnych świąt życzy sponsor programu, producent suplementu diety Zdrowital.
Wy byście na pewno wybrali Scanię już bardzo dawno temu.
Zdrowital to więcej niż prezent.
Aczkolwiek nie, na pewno nie wybiorę Mercedesa, ponieważ eh, wolę Real Loga, tak to pewno już bym go miał.
Długoterminowa umowa nie interesuje mnie, bo iPhone'a to można w konkursie News rachunkiem wygrać. A kajdanek na dwa lata nikt nie każe zakładać, bo to nie jest mądre. Dlatego lepiej na new mobile kropka p l zobacz i bez stałego abonamentu iPhone'a sobie wygraj.
Ale nie ma Real Loga, więc tak, a nie inaczej.
New Mobile.
Kto pierwszy, ten lepszy. Śpiesz się po swojego Citroena, dopóki masz pełny wybór modeli z rocznika dwa tysiące trzynaście. Wejdź na stronę citroen kropka p l i zarezerwuj wybrany przez siebie model lub odwiedź jeden z salonów Citroena. Rabaty nawet do dwudziestu czterech tysięcy pięciuset złotych. Skorzystaj też z promocyjnego ubezpieczenia za jeden i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych procent.
Citroën, Creative Technologie.
O, witam, to pan święty Mikołaj.
Nie taki święty. <laughs> Rączki do góry. Ceny w dół.
Cenowy atak Mikołaja w sklepach Euro. Tablet siedem cali, Android cztery giga za sto dziewięćdziesiąt dziewięć. L E D T V trzydzieści dwa cale, Philips sto herców za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Smart T V Samsung czterdzieści sześć cali trzy D sześćset herców za trzy tysiące.
Kurde, myślałem, że nie zjedzie, to mnie wkurwił.
czterysta dziewięćdziesiąt i dodatkowo ekstra raty w sklepach Euro i na euro kropka com kropka p l.
Kochanie, ustaliliśmy z tatą, kim zostaniesz w przyszłości.
Kurde, która godzinka tutaj w grze, że tak ciemno?
Supercenowa gwiazdka simowa. Gry z serii The Sims trzy kupimy teraz nawet czterdzieści procent taniej.
Nie to.
Graj w symulację życia po polsku na komputerach P C.
No jak, przecież... Aha, bo nam podróż ileś trwa.
Ja jestem mężczyzną.
A ja jestem kobietą. Dlaczego mielibyśmy stosować ten sam zestaw witamin?
Tak się tutaj rozpędziłem na tym pasie.
Wybraliśmy Vitotal dla kobiet.
I Vitotal dla mężczyzn.
Oba mają komplet dwudziestu pięciu witamin i minerałów w wysokich dawkach.
Vitotal dla mężczyzn ma dodatkowo składniki wspomagające na przykład funkcjonowanie mięśni.
A mój Vitotal składniki między innymi pomagające zachować piękny wygląd. Suplementy diety Vitotal to więcej niż same witaminy i minerały.
I koniec licznika, my śmigamy na pewno już więcej.
Vitotal dla kobiet, Vitotal dla mężczyzn. Więcej niż witaminy.
O, teraz spadamy, bo górka.
Rozpędza się. Nabrał prędkości.
Po co radar?
Świetne wyjście z progu.
Nawet go nie zauważyłem.
Skacze i leci. Leci poza horyzont. Wygląda, jakby nie miał zamiaru lądować. On <laughs> naprawdę nie ma zamiaru lądować. Ty też wyskocz, aż do Soczi. Teraz kupując dowolny smartfon Samsung w Komputronik możesz wygrać wyjazd na zimowe Igrzyska Olimpijskie oraz jedną z wielu puchowych kamizelek od Samsung. Przyjdź do salonu Komputronik i weź udział w promocji. Samsung i Komputronik. Prezentujemy.
Dzień dobry, chciałabym kupić magnez w formie cytrynianu.
A, cytrynian magnezu. Czy podać tańszy zamiennik?
Zamienniki chyba istnieją tylko w lekach.
Skądże? Magnez kupujmy z głową. MagMax B sześć ma aż sto dziesięć miligramów magnezu w jednej tabletce w maksymalnie dobrej cenie. Po co przepłacać?
MagMax B sześć?
Tak, MagMax B sześć to maksymalna korzyść.
To proszę, MagMax B sześć.
Ech, do węzła musimy się za nim powłóczyć.
Kupując cytrynian magnezu nie przepłacaj. Zapytaj o suplement diety MagMax B sześć.
Nadszedł ten moment. Dla wszystkich, którzy niecierpliwie czekali. Nadchodzi kolejna godzina, gdy ktoś z was wygra darmowe tankowanie. Zatankuj na stacji Shell przynajmniej dwadzieścia litrów paliwa i wygraj co godzinę paliwo warte dwieście złotych. Zatankuj już dziś na stacji Shell. Losujemy co godzinę od siódmej do dwudziestej drugiej. Regulamin promocji na stronie shell kropka p l.
Ach, i ten piękny standard niemieckich autostrad.
Po reklamie. Popołudnie z najlepszą muzyką, tylko w R M F F M.
See reflections on the water, more than darkness in the depths. See him surface in every shadow.
Kurde, wiecie mi czego tu brakuje? Pomiędzy godzinami, w sensie w nocy ten ruch niech se będzie taki mały, ale tak szesnasta te godziny na tych autostradach mimo wszystko, no może nie na autostradzie, ale generalnie na głównych drogach powinien być sporawy ruch, a tymczasem no tak troszkę, no jak widzę, ja tu na razie to jest prawie dla mnie pustynia, nie?
You'll never know how I watched you from the shadows as a child. You'll never know how it feels to be the one who's left behind. You'll never know the days, the nights, the tears, the tears I've cried. But now my time has come, and time, time.
O, pięknie się zdarzyło. Puściutko.
See him move through smoke and mirrors, feel his presence in the crowd. Other girls, they gather around him. If I had him, I wouldn't let him out.
Jak w tych radiach coraz większy syf ci naprawdę.
Lace or leather, golden chain, take him to the spot. Golden eye, I'll show him forever. It'll take forever to see what I've got. You'll never know how I watched you from the shadows as a child. You'll never know how it feels to get so close and be denied. It's a gold and honey trap I got for you tonight. Revenge, it's a kiss. This time I won't miss. Now I've got you in my sight with a golden, golden, golden eye. With a golden eye, golden eye.
I won't search for other guys. I know you, you will laugh, but you haven't taste your love. I feel love in your eyes. You don't wanna let inside. You make love. I'm bound to you. You make love. I know you can do.
Myślałem, że nam zasłoni wszystko, ale jakoś to widzę.
You make love. You deny many times, you think about it all the time. You will run, you will hide, love will get to where you are. Why you think you define, but you cannot count the love. You will run, you will hide, love will find out where you
Dobra, standardowo z automatu sobie tu szczelimy. Kurde, na długiej trasie następnej może przeliczymy level, ale wątpię, na, na pewno przy... po tym następnym zleceniu jeszcze jedno i na pewno levelik dwudziesty pierwszy. Cóż, na, na razie to na tyle, dzięki za uwagę, na razie.
You may be.